Padło hasło w szkole i po prostu pierwsze osoby, które się zgłosiły, pierwsza ta grupa tych szczęśliwców, nawet można powiedzieć, pojechała, bo oczywiście miejsca były ograniczone, ale tak wszyscy, z tego co wiem, co się załapali na to, są zadowoleni.
To jest raczej spotkanie, które miałoby pokazać młodzieży, że nasz ośrodek dysponuje potencjałem i możliwościami, żeby w ich wypadku, czyli szkoły wojskowej, mogli spokojnie do nas przyjechać, zapoznać się z takimi materiałami, z takimi zajęciami, które najczęściej omijają ich z różnych przyczyn, między innymi dlatego, że to jest szkoła.
Czy wy będziecie stali w lekkim wykroku, czy będziecie stali w jednej linii, to już jest wasza sprawa. Ważne jest to, żebyście się czuli stabilnie.
To była dla nas ogromna szansa. Szansa na to, żeby pokazać tym uczniom, jak może wyglądać rzeczywiście przetrwanie w trudnych warunkach. I to nam się udało rzeczywiście chyba osiągnąć, za to jesteśmy wdzięczne. Natomiast czego się dowiedziałyśmy o swoich uczniach? Tego, że są najlepsi na świecie.
Czy wiesz, że tam na dole czeka gar, w którym się ugotujesz? Para już bucha.
Wejście do piekła, wiem o tym.
Co czujesz?
Oj, strach. Stresuję się bardzo. Adrenalina mnie uderzyła niesamowicie.
Czy już kiedykolwiek wcześniej zjeżdżałeś na linię?
Zjeżdżałem na linię, ale na tyrolce, nie w dół. Nie pionowy zjazd.
Co tam na dole na nich czeka?
12 pięter. W dole ciemność czeka, wielka. Będą zwiedzać chyba cały ośrodek, który nie wiadomo po co został wybudowany. Jeżeli ktoś tego nigdy nie robił, to nie jest to naturalne. I na pewno każdy się będzie tym chociaż trochę stresował. Im kto zdrowszy na umyśle, tym stresował się będzie bardziej, przynajmniej za pierwszym razem. To jest wbrew wszelkim instynktom i logice zupełnie.
No zupełnie się tego nie spodziewałeś.
Dokładnie.
Więc co teraz?
Zobaczymy.
Kiedy będziesz wiedział, że dotarli już do dna?
Kiedy przestanie lina tutaj wyjeżdżać mi z rąk, ciężar człowieka na dole linę ciągnie, lina się zatrzyma na dłuższy czas i wiadomo, że osiągnął końcóweczkę i chyba właśnie teraz się tu stało.
Na początku czułem drobny stres i adrenalinę, ale gdy już zacząłem zjeżdżać, to byłem bardzo spokojny, bo wiedziałem, że jestem zabezpieczony i zjeżdżało się bardzo przyjemnie.
Pokazali się z bardzo dobrej strony, tak? Nawet duży strach, a w zasadzie mimo strachu, to obecność dużej grupy kolegów powodowała to, że żaden z nich nie chciał się wycofać przed jakimś ćwiczeniem. A to pokazuje, że z jednej strony są pasjonatami, a z drugiej strony rośnie w nich i duch rywalizacji i boją się tego, co powiedzą koledzy w momencie, kiedy, jak to mówią, strach by ich obleciał.
Trochę strachu było, kiedy się zjeżdżało do tego szybu po raz pierwszy. Się spinało tą linę, jak tylko dał się radę. Ale już pod koniec już po prostu adrenalina puściła i było nam dużo, dużo łatwiej.
Wiedza teoretyczna bardzo ważna, jeżeli jednak przychodzi sytuacja kryzysowa, człowiek się zatrzymuje, nie ma pojęcia, co zrobić. W momencie, kiedy on to ćwiczy non-stop, zna sekwencję, tak? Zna algorytm, jest dużo lepiej, jest dużo łatwiej i to jest właśnie potrzebne, bo teorię się można nauczyć wykucią na pamięć. Praktyki się nie da, bo każda sytuacja i każdy poszkodowany jest inny. Pierwsza akcja, niezwykły chaos, brak uporządkowania, brak podstaw właśnie działania praktycznego, tak? Teorię mieli, wiedzieli, co mniej więcej powinni zrobić, aczkolwiek jeżeli doszło już do działania praktycznego, był problem, ale jednak wszystkie funkcje życiowe zostały sprawdzone, rany zabezpieczone, więc tragedii nie było. Późniejsze akcje pokazały, jaka była poprawa po tym pierwszym razie właśnie, gdzie wszystko zostało już później wytłumaczone i naprawione.
Wszystkie warunki atmosferyczne, o których się mówi, tu akurat mają miejsce, tak? Czyli zimno, opady śniegu, brak jakby powiedzmy możliwości ogrzania się, czyli ich sprawność, ich współdziałanie powoduje to, że każdą rzecz, jeżeli zrobią szybko, wracają momentalnie, powiedzmy, do tego swojego strefy komfortu, nie muszą już jakby kombinować. Tu bardziej ich nieumiejętność działania powodowało to, że te zajęcia się przeciągały. Dla nich to były zajęcia nowe, trudne, w nieznanym terenie, w nieznanych warunkach i to powodowało, że oni się po prostu bali, tak? Bali pewnych rzeczy robić. Robili wszystko bardzo ostrożnie, mimo asekuracji, mimo zapewnienia tutaj 100% bezpieczeństwa.
Wczoraj byliśmy w sztolniach koło Walimia. Ja już tam nie byłem nieraz, ale z tego, co nam opowiadał przewodnik, dużo rzeczy się dowiedzieliśmy na temat planów lub też domyśleń na ten temat.
Lecz dzisiejsze zajęcia terenowe w sztolniach były dość specjalne, chociaż na wyjazdach lub zajęcia terenowych w szkole też mamy to, lecz w dużo mniejszym stopniu.
Standardowy Mossberg Policja, tylko w wersji short, skrócona, bez kolby. Można pod pachą, tak, pod płaszczem nosić. <laughs> Kaliber 12, czyli takie w przeliczeniu na centymetry to jest średnica lufy 18,5 mm.
Czy zajęcia na strzelnicy miały być dla nich atrakcją, czymś, co jest bardzo trudnym sportem, trudno osiągalnym, a oni dostają namiastkę tego, tak? Mogą uczestniczyć, mogą dotknąć prawdziwej broni, mogą zobaczyć, mogą w niej strzelić. To wywołuje niesamowite emocje, co zresztą było widać. I dlatego dla nas jest to duże wyzwanie, duża trudność, ale też doświadczenie kadry powoduje to, że wszystko się tu odbywa zgodnie z regułami i to my panujemy nad sytuacją, która no, nigdy nie wyjdzie spoza kontroli. Nie?
Każdy miał wielki uśmiech na twarzy, kiedy mógł postrzelać z broni na ostrą amunicję, z broni krótkiej i z tych pistoletów maszynowych, także naprawdę, naprawdę zrobiło to na sporej grupie naszej szkoły duże wrażenie, bo niektórzy mieli pierwszy kontakt z tą bronią ostrą, niektórzy już po raz wtóry, ale ogólnie naprawdę to większość ocenia, że to były jedne właśnie z ciekawszych wypadów.
To jest dla młodzieży naprawdę fascynujące, bo my im wiele rzeczy możemy opowiedzieć, my im wiele rzeczy możemy pokazać, ale w takiej pigułce. Natomiast tu jest ktoś, kto się na tym zna, kto robi to przez jakiś tam czas, ma doświadczenie w tym kierunku i rzeczywiście przyjechanie tutaj i doświadczenie tego, szczególnie przez młodzież, no i przez opiekunów chyba troszeczkę też, jest naprawdę bardzo fajne i warto byłoby to wrócić i mam nadzieję, że dane nam będzie, żebyśmy tutaj wrócili.
Kadra, która uczestniczy w tych zajęciach, posiada wszelkie uprawnienia państwowe, które umożliwiają jej prowadzenie takich działań. Po drugie, ma tak duże doświadczenie zdobyte podczas wcześniejszej służby, bądź w policji, bądź w pododdziałach specjalnych Wojska Polskiego, że nie stanowi to, powiedzmy, problemu, aby pracować z młodzieżą.
Oceniam instruktorów, że naprawdę bardzo, bardzo fajnie i bardzo dobrze podeszli do naszej grupy z naszej szkoły. Byli przygotowani <laughs> no w sumie na nas i odpowiadali na każde przez nas zadanie pytanie, wyjaśniali wszystkie nasze wątpliwości.
Także naprawdę można powiedzieć, że według nas spisali się na medal.
Wszyscy podołali, to im dało bardzo dużo też satysfakcji. Wszyscy wrócili z uśmiechem na ustach dużym, także wszystko było w porządku.
Ja myślę, że program, który my oferujemy, doskonale trafi do szkół średnich, bo taki profil akurat jeżeli chodzi o klasy mundurowe jest dosyć duży. Dwa, dla ludzi, którzy chcieliby przeżyć przygodę, spotkać się z survivalem, z wyzwaniem. Dla tych też, którzy by rzeczywiście chcieli sprawdzić, jak się zachowają tak naprawdę oni w trudnych warunkach.
Było warto tutaj przyjechać i tak jak mówiłem wcześniej, poświęcić te 3 dni weekendu, żeby naprawdę spędzić czas w bardzo fajnym gronie i ośrodka, i gronie szkoły i poznać dużo, dużo, dużo fajnych, fajnych rzeczy, nauczyć się czegoś nowego, poznać nowych ludzi.